No dobra, zaczynamy polowanie na czarownicę. Tytuł wczorajszego filmiku jest J. Jele, nasza główna bohaterka. Teraz komentarze od tej pani są, ale nie wszystkie. Wczoraj było więcej. Moje dowody wyparowały. Dlatego zanim zaprosisz kolejną do łóżka, może spróbuj ją poznać. Ale po co? Na co? Nawet nie chcę wiedzieć, jak ma na imię. Kiedy poznawałam przystojnego, pociągającego mężczyznę. <laughs> Ale się rozmarzyłaś. Chyba chciałaś napisać, kiedy wyciągałam z szuflady gumowego pociągającego. Lepiej być czekającą na swój piękny pierwszy raz, niż zużytym. Ale gdzie są wszystkie komentarze? Wczoraj było ich więcej. Witam ponownie. Łapeczki, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Jeżeli nie subskrybujesz, a chcesz być z filmami na bieżąco, zostaw subika. Wczoraj było więcej komentarzy, ale na szczęście mam bardzo dobrą pamięć, więc tą panią dzisiaj wyprostuję. Uprzedziłem ją wczoraj, że dzisiejszy filmik będzie o niej, a potem z uśmiechem na twarzy umieszczę ją w kompoście. Ale drodzy widzowie, zróbmy dziś inaczej, zabawmy się w gladiatorów w Koloseum. Ave Nygus! Piszcie w komentarzach, czy ją zostawić, czy umieścić w kompoście. Albo łapka w górę, albo łapka w dół. Indyk myślał o niedzieli, a w sobotę wiadomo, co się stało. Zaraz tą panią troszeczkę tutaj wyprostujemy. Na wizji mogłem nie uprzedzać, że dzisiejszy filmik będzie o niej, to być może komentarze by tutaj nie wyparowały. Kto nie śledzi kanału, wczoraj był film opowieści dziwnej treści o mojej przygodzie ze starą znajomą, ile musiałem się natrudzić, żeby dostać do niej numer telefonu. Jeśli ktoś nie oglądał, zobaczcie sobie wczorajszy filmik. Mam nadzieję, że ten film dzisiejszy przejdzie weryfikację i jeszcze dzisiaj wieczorem się dla Was pojawi.
No to zaczynamy. Nie widzę w jej zachowaniu nic zdrożnego. Muszę przyznać, że potrafi dobierać słowa. Udaje bardzo elokwentną, inteligentną. Na pierwszy rzut oka to ślicznie wygląda. Nic drożnego, czyli nic niepokojącego, nic dziwnego, nic złego. Jeśli uważasz, J. Jele, że ktoś, kto się zna prawie 30 lat, ktoś, kto ma na Facebooku ze sobą kontakt, ktoś, kto często do ciebie jako pierwszy pisze, wychodzi z propozycją, że jak będziesz na rybach, to daj znać, może podjadę, porozmawiamy. Nagle, kiedy prosisz o kontakt telefoniczny, żeby ułatwić komunikację, ma z tym ogromny problem i szuka wymówek, jeśli dla ciebie to jest normalne, no to witam w dzisiejszym świecie, bo pewnie większość pań, bo sporo tutaj łapek, 19, uważa podobnie. Gdybyśmy się kompletnie nie znali, spotkali po raz pierwszy gdzieś tam i wyszedłbym z propozycją, daj mi do siebie numer telefonu. Oczywiście potrafiłbym to zrozumieć, ale nie w sytuacji, gdzie za każdym razem, kiedy się spotkamy, ze sobą porozmawiamy, gdzie jako pierwsza często pisze do mnie na Facebooku, gdzie wychodzi sama z propozycją, że spotkajmy się gdzieś, daj znać, a ja wychodzę z propozycją, daj mi do siebie kontakt telefoniczny, żeby ułatwić sprawę, ponieważ nie mam messengerów, innych pierdół w telefonie, nawet Facebooka, a wtedy słyszę nie, bo będziesz mi po nocach wydzwaniał. No jeżeli dla ciebie to jest normalne, no to życzę ci naprawdę powodzenia. To tylko dobrze o niej świadczy, że nie reaguje entuzjazmem na jakiekolwiek oznaki zainteresowania. Oznaki zainteresowania. Ze słuchem najwyraźniej też coś masz. Bo ja wspominałem na tym filmiku, że to ona proponowała, że jak kupisz auto, to daj znać, to mnie przewieziesz. A jak będziesz na rybach, to daj znać, to podjadę, pogadamy. A jak będziesz wyprowadzał auto z garażu, to daj znać, to podjadę sobie, zobaczę. Kontaktuj się przez Messengera, ale nie mam. To może przez WhatsAppa. Może tak, może siak.
A jak wychodzisz z propozycją, daj mi do siebie numer telefonu. Kiedyś się zdzwonimy, to wtedy słyszysz wymówkę, że nie, bo będziesz mi po nocach wydzwaniał. Prostego przekazu nawet nie potrafisz zrozumieć. Wydzwaniać mogę przez Messengera, przez Facebooka, przez WhatsAppy, jak będę chciał. Niekoniecznie muszę mieć jej numer telefonu. Więc czego ty nie rozumiesz? Ale ja się wcale teraz nie dziwię, bo większość pań w dzisiejszych czasach jest tak odklejona, tak ciężko z nimi nawiązać kontakt, mają tak wystrzelone ego w kosmos, że po prostu no, każde podejście, uśmiech, cokolwiek jest odbierane jako już tak tutaj w krzaki i wiadomo o co chodzi. Także jakoś się nie dziwię, że dla ciebie ta sytuacja wydaje się zupełnie normalna. Bo inteligencją chyba za bardzo nie błyszczysz. Szkoda, że reszta tych komentarzy wyparowała, ale tutaj ci przypomnę, co wypisywałaś. Nie jest desperowana. A czy ja jestem desperatem? Czy ja wyszedłem do niej z jakąś dziwną propozycją, czegokolwiek? Mam prawie już tydzień czasu numer telefonu do niej. Ani razu nawet do niej nie zadzwoniłem, nie wysłałem żadnego SMS-a. Po prostu mam do niej kontakt. I nic poza tym. Lecimy dalej, no ale sami zdecydujcie. Jedyny problem, a teraz sytuacja się obraca i teraz będzie próbowała udowodnić, że to ze mną jest coś nie tak. Bardzo was proszę o komentarze, piszcie, bo najchętniej nawet bym cię teraz, nie kończąc tego filmiku, umieścił od razu w kompoście, bo jesteś, no nie mogę tego słowa tutaj użyć. Pomimo wszystko, jaka jesteś, postaram się mieć do ciebie troszeczkę szacunku tutaj na tym filmiku. Jedyny problem to twoje wynurzenia na tym kanale. Wynurzenia na tym kanale. Słuchajcie, kto śledzi mój kanał, wie, że nigdy konkretnych danych niczego nie podaję, a na tym polega mój kanał Życie Nygusa, że opowiadam wam swoje przygody, swoje odczucia, swoje spostrzeżenia, jak postrzegam dzisiejszy świat z perspektywy swojego wieku, tak, bo niedługo będę miał 5 dyszek na karku i dokładnie pamiętam, jak to się odbywało, kiedy miałem 18, 19, 25, jeszcze 30 lat, 35, kiedy jeszcze za bardzo internetu nie było. A jak wygląda to teraz? Więc mam coś do powiedzenia na ten temat, ponieważ Pamiętam czasy, kiedy tego wszystkiego jeszcze nie było i mam porównanie do tego, kiedy pojawiły się różne portale, internety i jak się ludziom w głowach namieszało. Jak je obejrzy, to możesz mieć problem. Wiesz, co ci powiem? JL, generalnie mam to gdzieś. Jeśli to obejrzy i jest człowiekiem myślącym, który potrafi wyciągnąć sobie wnioski z czegoś, a nie upartą kozą, podejrzewam jak ty, do której nic nie dociera, to jeśli obejrzy sobie ten filmik, a nikogo tam nie uraziłem, nie naobrażałem, nie nawymyślałem, tylko opowiedziałem dosyć dziwną i zabawną sytuację dla mnie. Jeśli obejrzy i ma troszeczkę rozumu, to wyciągnie wnioski, zda sobie sprawę, że postępuje nie tak jak należy, że nie tak powinno to przebiegać i też już ma kilka lat na karku, może sobie przypomni czasy, w jaki sposób kiedyś się zapoznaliśmy. Tak, prawie 30 lat temu. I tak jak wspominałem na filmiku, troszkę czasu ze sobą też spędziliśmy. Ale tego najwyraźniej nie wychwyciłaś, bo jesteś odklejona od rzeczywistości, nie potrafisz prostego przekazu zrozumieć. I dlatego większość takich jak ty jest samotnych. I dlatego ja też wolę być sam, niż z kimś takim takie proste rzeczy komuś wyjaśniać, a i tak do niego nie dotrą. Wolę mieć święty spokój. Mogę mieć problem. Ciekawe jaki problem. No, ty problem to masz sama ze sobą. Najpierw posprzątaj swoje podwórko. Jeżeli dla ciebie jest problemem normalny kontakt ludzki. Chyba żadna kobieta nie chciałaby być przedmiotem takiej wiwisekcji przed całym światem. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to wiwisekcja, to jest przeprowadzanie na żywym organizmie, że tak powiem, żeby ten filmik przeszedł weryfikację, doświadczeń. O, myślę, że przejdzie. Wiecie, o co chodzi. Ciachu, obserwacja i tak dalej, co się dzieje, jak reaguje i w ogóle. No, tak jak powiedziałem, potrafisz wszystko ładnie ubierać w słowa i próbujesz bardzo zabłyszczeć swoją inteligencją, no ale za chwileczkę coś wam przytoczę i zrozumiecie, z kim mamy tutaj do czynienia. Przed całym światem. No chciałbym, żeby mnie cały świat, 7 ponad chyba miliardów ludzi oglądało. Takie moje ciche marzenie, które pewnie nigdy się nie spełni. Przywiązujesz nadmierną wagę do przedmiotów, to sobie zapamiętajcie, bo to jest bardzo ważny fragment od tej pani. Do przedmiotów, które posiadasz. Czy jestem bardzo przywiązany do przedmiotów? Nie wiem, do czego się to ma tyczyć akurat pod tym filmikiem, co ten komentarz ma wnieść i dlaczego nagle teraz odnosisz się do mojej osoby, kiedy mowa na tym filmiku była zupełnie o kimś innym. No ale ja już zauważyłem po twoich komentarzach, że lubisz mi dokuczyć. Próbujesz przynajmniej. Bezskutecznie. Tylko wiesz co, z takimi jak ty miałem naprawdę wiele do czynienia. Spływa to po mnie jak po kaczce. Jedynie zaśmiecasz tutaj w komentarzach. Niejedna już próbowała mnie sprowadzić do parteru na żywo, a nie w komentarzach. Jej się nie udało, więc tobie na pewno też się nie uda. Próby możesz podejmować, chociaż nie wiem, czy będziesz miała jeszcze do tego okazję. Jak dziecko, które ma nowy rowerek i chce zaimponować na podwórku. Materializm i nieufność to twój problem. Bingo! A teraz przytoczę tutaj fragment komentarza, który niestety, ale mi tutaj wyparował od tej pani. Szkoda, bo wczoraj jeszcze go widziałem, a dziś już go nie mogę odnaleźć. Kiedyś nagrałem dla was filmik, ja jestem materialistą i tak dalej, sami słyszeliście.
Kiedyś nagrałem dla Was filmik, że dziewczynom z siłowni z jakiejś okazji, nie wiem czy Dzień Kobiet to był, czy walentynki, tak od siebie wpadłem na pomysł, że kupię pierniki, jakieś tam słodycze, chyba jakąś kawę wtedy też zaniosłem. Tak po prostu, żeby sprawić im przyjemność. No i była tam jedna taka dziewczyna, która często przesiadywała z nimi na tej recepcji, chociaż nie pracowała na recepcji. Robiła tam jakieś szkolenie jako trener, coś takiego. W sumie mało z nią rozmawiałem, ale się znaliśmy. No i spotkaliśmy się po tej sytuacji jakoś kilka dni później na treningu i ją zapytałem, jak tam pierniczki jadłaś, smakowały? A ona mówi do mnie, że nawet nie spróbowałam. Więc się zapytałem, co, nie lubisz pierników, czy co? Nie, lubię, ale mi nawet jednego nie dały. Mówię, przesiadujesz tam z nimi na dole, mówię, i nawet jednym cię nie poczęstowały? No nie, wszystko same zjadły. Sobie pomyślałem, groszowa sprawa, groszowa sprawa. Następnego dnia idę na trening, patrzę, jej auto stoi, więc wiedziałem, że jest. Wskoczyłem do sklepiku i żeby nie czuła się pokrzywdzona, obcej, powtarzam, dla mnie zupełnie obca osoba. Nic nas nie łączyło. Zamieniliśmy ze sobą dosłownie kilka słów. Ale żeby nie czuła się pokrzywdzona, poleciałem do sklepu, kupiłem taką małą paczkę pierniczków i jej podarowałem te pierniczki. Słuchajcie, J. Jele w jednym z komentarzów zaczęła się ze mnie nabijać, że dajesz w prezencie bombonierki za 4 złote. Za 4 złote żadnej bombonierki nie kupisz, zapomnij. Nie wiem, w jakim świecie ty żyjesz, może dwa Michałki na wagę, Wawel, uda ci się za 4 złote kupić, bo bombonierki nie dostaniesz, ale mniejsza z tym. I zaczęła się nabijać ze mnie w komentarzu, że robię takie mizerne prezenty i że oczekuję jeszcze w zamian czegoś. Słuchajcie, jak żyję, nigdy od żadnej pani, obcej kobiety, nie dostałem nawet batonika.
Wydaje mi się, że liczy się gest, pamięć, inicjatywa, a nie wartość czegoś. Tym bardziej, że tak jak mówię, w ogóle jej nie znałem praktycznie. Kilka słów ze sobą zamieniliśmy, a i tak miałem taki gest. Więc teraz widzicie, z jaką kobietą mamy tutaj do czynienia. Nie liczy się pamięć, nie liczy się gest, inicjatywa, że o kimś pomyślałeś, tylko liczy się wartość materialna przekazanego prezentu. Według niej pewnie powinienem tą pannę zabrać ze sobą do złotnika i kupić jej, nie wiem, 50-gramowy łańcuszek. Jestem ciekaw, czy ciebie faceci tak traktują. Bo z twoich komentarzy wynika, że jesteś kompletnie odklejona. Nie wiesz, jak funkcjonują relacje międzyludzkie i dla ciebie jedyną wartość mają przedmioty, które wiele kosztowały. Nie to, że ktoś o tobie pomyślał. Nie to, że ktoś chciał ci sprawić jakąś przyjemność. Nie gest. Tylko wartość danego przedmiotu. Gdybym kupił bombonierkę za 300, to pewnie byś napisała, że mogłem kupić, nie wiem, bukiet kwiatów za 800. Takim jak ty jest zawsze w dupie źle. I nigdy nie będą szczęśliwe, nigdy nie będą zadowolone i żaden facet z tobą nie wytrzyma. Z takim podejściem. Bo to nie jest w życiu najważniejsze. Kolejna rzecz, w tym samym komentarzu napisała mi, żeby było jeszcze mało. I potem jeszcze zapraszasz je na lody do budki. Ha, ha, ha! Przepraszam, a gdzie przeważnie są sprzedawane lody? W jakichś pawilonach, w jakichś budkach. Czy to jest naprawdę ważne, gdzie idziesz na te lody? Czy ważne jest, żeby te lody dobrze smakowały? Bo ty byś pewnie loda z budki w życiu nie zjadła. A ja ci powiem coś, że ja bym cię na loda nawet w krzaki nie zabrał. Za takie zachowanie. I za to, co wypisujesz. I za to, jak postrzegasz świat. Jakie masz pojęcie. Jakie masz ego o sobie wystrzelone. Za kogo się uważasz.
Tak. Na loda może bym cię zabrał w krzaki, chociaż też nie jestem pewien, bo podejrzewam, że w pozostałych komentarzach też mi wypisywałaś, że tylko liczy się dla mnie wygląd, a co z wnętrzem? Wygląd zawsze robi pierwsze wrażenie. Faceci są wzrokowcami. A potem się okazuje dopiero, jaka ta osoba jest. Najpierw musi się spodobać wizualnie, bo bez tego nic nie będzie. Ale ty najwyraźniej nie jesteś najpiękniejsza. Masz sporo kompleksów. Co się to uwydatnia, przepraszam, bo już długo mówię, a filmy są w całości bez cięć u mnie. To się uwydatnia w twoich komentarzach. Najwyraźniej nie jesteś najpiękniejsza. Liczysz, że ktoś cię za wnętrze doceni, ale jak widać, w środku jest albo wydmuszka pusta, albo zgnilizna totalna. Jeśli się zbliżysz do twojego wnętrza, zaczyna naprawdę unosić się bardzo niemiły zapach w powietrzu. Może jakiś naiwny na to się nabierze. Ja na pewno bym się nie dał nabrać. Także jeżeli ty masz problem z tym, że się idzie z kimś na lody do budki, pewnie ty byś chciała od razu być zaproszona, nie wiem, do jakiejś restauracji z kawiorem, płonącym indykiem. Panowie, piszcie mi w komentarzach, czy któryś z was jest na tyle naiwny, żeby obcą osobę na pierwszym spotkaniu zabierać gdzieś w miejsce, gdzie ceny wszystkiego są wystrzelone w kosmos. Kogoś zupełnie obcego, kogo nie znacie. Rozumiem spotkania jakieś biznesowe, ktoś ma mnóstwo kasy, zarabia, chce się pokazać, ale taką zwykłą, normalną, stąpającą kobietę po ziemi, ona by się nawet czuła w takim miejscu, podejrzewam, nieswojo. Musiałbyś ją najpierw odpowiednio ubrać w firmowe, drogie ciuchy, żeby nie czuła się w takiej restauracji jak... Może nie użyję tego słowa tutaj. I taką właśnie osobą jesteś wredną, paskudną, bez żadnej jakiejś takiej, nie wiem, ludzkiej. Uciekło mi gdzieś to słowo.
Brak docenienia. Dla ciebie jedynie wartość rzeczy się liczy, a nie gest. Nie to, że ktoś o tobie pomyślał. Więcej gwiazdorzysz, jak to mówią, wyżej sr niż D masz. Tyle w temacie. Panowie i panie, piszcie w komentarzach, co z tą panią zrobić, ponieważ no, kilka fragmentów wam tutaj przytoczyłem, ale tych najważniejszych komentarzy, które chciałem tutaj wam przeczytać, żebyście zrozumieli, z kim macie do czynienia, no niestety się nie doszukałem. Także pod przykrywką pięknych słów, pod tym płaszczykiem ładnych wyrazów, kryje się tutaj zupełnie coś innego. I bardzo często w dzisiejszych czasach właśnie tak to wygląda. Dlatego jest tyle samotnych, dlatego ja też wolę być sam, mieć święty spokój. Komu to jest potrzebne? Do następnego.